Witam w dzisiejszym odcinku. Pierwszy mecz będzie rozgrywany przeciwko Meksykowi. Tryb beginer. Group stage. Pierwszy mecz. A więc niech ta, a, niech ta animacja pokazywania składów leci. I to są właśnie składy meczowe. I teraz Lewandowski. Lewandowski do Zielińskiego, Zieliński, Sebastian Szymański, Szymański, Sebastian Szymański, Zieliński, Zieliński, Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, nie ma bramki niestety. Ochoa, Guardo, Guardado, Zieliński, Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, gol reprezentacji Polski. Piotr Zieliński zagrywa do Roberta Lewandowskiego i Polska prowadzi z Meksykiem jeden zero. Guardado, Zieliński, Piotr Zieliński, Grzegorz Krychowiak, Krychowiak, Lewandowski, Świderski, dwa zero, Polska, Meksyk, dwa do zera. A więc teraz ten mecz musi być wygrany. Polska nie może tak łatwo wypuścić zwycięstwa. Zieliński, Robert Lewandowski, Lewandowski, druga bramka Roberta Lewandowskiego w tym meczu. Bardzo, jak na razie bardzo dobry mecz Roberta Lewandowskiego. Corona, Alvarez, Montes, Alvarez, Zalewski, Seb- Nikola Zalewski, Świderski, Świderski, Nikola Zalewski, Zalewski, Zieliński, gol Piotra Zielińskiego. Piotr Zieliński strzelcem bramki na jeden, na znaczy cztery zero. Polska, Meksyk, dwudziesta siódma minuta meczu i Polska prowadzi cztery zero. Jimenez, Sebastian Szymański, Szymański, Zieliński, Robert Lewandowski, strzał zza pola karnego, broni to bramkarz Meksyku. Wrzutka w pole karne, Zieliński, Kiwior, Teraz Szymański, Kiwior, Krychowiak i nie ma bramki Świderskiego. Ochoa, Guajardo, Guardado, Alvarez, Jimenez, Hirving Lozano, Bednarek, Jan Bednarek, Alvarez, Rodriguez, Kiwior ratuje sytuację, Krychowiak, Świderski. Koniec pierwszej połowy meczu. Na razie Polska prowadzi do przerwy cztery zero. Corona, Guardado, Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, Zieliński, Piotr Zieliński, Świderski, jest pięć do zera. Świderski strzelcem bramki na pięć zero. Alvarez, Alvarez, Corona, Rodriguez, Sanchez, Rodriguez, Rodriguez. Wybicie piłki, Żurkowski. I Robert Lewandowski strzelcem bramki. A więc Sebastian Szymański schodzi, wchodzi Matty Cash, a bramkę strzela Robert Lewandowski. Corona, Rodriguez, Alvarez, Moreno, Corona. Teraz Krychowiak traci piłkę, Krychowiak. I rzut wolny ma reprezentacja Polski. Glik dośrodkowuje, nie ma bramki. Schodzi Świderski, wchodzi Piątek. Lozano, Zieliński, Lewandowski, Świderski, Karol Świderski, nie ma bramki. Montes, Sanchez, Rodriguez, Corona, Jimenez, Jimenez, Rodriguez, Bednarek wybija piłkę. Krychowiak. Żurkowski. Zieliński. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. I spalony niestety. Aj, co za błąd. Piątek wchodzi za Świderskiego. Ile sędzia czasu doliczy? Żurkowski. Lewandowski. Piątek. Robert Lewandowski strzał. A sędzia nie zaliczył tej bramki. Szkoda. Ta bramka powinna być zaliczona. Polska wygrywa z Meksykiem sześć do zera. Statystyki. Continue. A więc teraz mecz z Argentyną. Tak wygląda sytuacja w grupie. Mecze. Znaczy tabela. Tak wygląda grupa C. Mecz pierwszy. Argentyna z Arabią Saudyjską cztery zero wygrała. Tak będą wyglądać mecze. Grupa C. Grupa A. Holandia, Ekwador. Holandia z Senegalem wygrała i Ekwador zremisował z Katarem. Grupa B. Anglia wygrała z Walią trzy zero i Iran wygrał z U S A dwa jeden. Grupa C. To już było sprawdzane. Grupa D. Dania wygrała trzy zero z Tunezją i Francja trzy jeden z Australią. Grupa E. Niemcy wygrali trzy jeden z Japonią i Hiszpania dwa jeden z Kostaryką. I teraz Belgia z Kanadą cztery jeden wygrała i Chorwacja z Marokiem też cztery jeden wygrała. I teraz Brazylia wygrała z Kamerunem dwa jeden i Serbia ze Szwajcarią zremisowali zero zero. Grupa H. Portugalia wygrała z Ghaną, a Urugwaj wygrał z Koreą Południową. A teraz Rewards to nie to. Grup C nie. Line-up nie. Bo to jest skład. A więc play. Mecz Argentyna-Polska.
Mecz z Argentyną. Polska-Argentyna. Kto wygra ten mecz? To jest bardzo ważny mecz. Trzeba ten mecz co najmniej zremisować. Trzeba ten mecz co najmniej zremisować. Lewandowski, Zalewski, Szymański, Sebastian Szymański, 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 Krychowiak, Krychowiak, Lewandowski, a i nie ma piłki. Di Maria, Lo Celso, Lo Celso, Świderski zagrywa do Szczęsnego, Wojciech Szczęsny, Kiwior, Jakub Kiwior, Zalewski, Nikola Zalewski, Robert Lewandowski, Nikola Zalewski zagrywa do Świderskiego, Świderski, Polska, Argentyna, trzynasta minuta meczu, jeden do zera. Ale zagranie i bramka. A więc Polska, Argentyna jeden zero. Paredes, Paredes, Zalewski, Nikola Zalewski, Zalewski, Robert Lewandowski, Lewandowski strzela i jest dwa do zera. Szybkie objęcie prowadzenia na dwa zero. A więc teraz Martinez, Messi, De Paul, De Paul, Krychowiak, Zieliński, Świderski, aj nie ma bramki, a mogło być trzy do zera. Martinez, Molina, De Paul, De Paul, Messi, De Paul, Rodrigo De Paul, De Paul, Messi, Martinez, wybicie piłki na out. trzydziesta piąta minuta meczu. dwa zero Polska prowadzi z Argentyną. Messi, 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 Messi. Kiwior wybija piłkę. Żurkowski, Lewandowski, Świderski. Świderski zagrywa piłkę, ale Krychowiak odzyskuje. Świderski, Zieliński, aj nie będzie bramki, ale był słupek po strzale Roberta Lewandowskiego. dwa zero do przerwy. To dobry wynik z Argentyną. Messi, Paredes, Świderski, Messi, De Paul, De Paul, Rodrigo De Paul, Messi, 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 Krychowiak, Lewandowski, Świderski, Karol Świderski, Karol Świderski, Świderski, Robert Lewandowski, trzy do zera, pięćdziesiąta siódma minuta meczu. Robert Lewandowski podwyższa wynik spotkania na trzy zero. A więc Polska w bardzo dobrej sytuacji. Czy wygra ten mecz? Przekonamy się za chwilę. Ale Żurkowski, Świderski, Świderski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Lewandowski, broni to bramkarz, Zieliński, Lewandowski, Lo Celso, Lewandowski, Robert Lewandowski, zagrywa do Krychowiaka, Grzegorz Krychowiak, Zieliński, Żurkowski, bramka Szymona Żurkowskiego, siedemdziesiąta pierwsza minuta meczu. I wchodzi. Była zmiana w reprezentacji Polski. Lo Celso, Martinez, Lo Celso, Krychowiak, Grzegorz Krychowiak, Zieliński, Świderski, Robert Lewandowski. Kolejna bramka Polaka, siedemdziesiąta siódma minuta meczu. I jest pięć zero dla Polski. De Paul, De Paul, Martinez, Martinez, Di Maria, Di Maria, Kiwior wybija piłkę, Świderski, Kamiński, Kamiński, Lewandowski, Zieliński, Robert Lewandowski, Lewandowski, Świderski, bramka! sześć do zera. Ależ bramka. Lekko strzelona, nawet można by powiedzieć podana. De Paul. I koniec meczu, a więc zwycięstwo sześć do zera z reprezentacją Argentyny, a więc już jest awans. Już jest awans.
A więc taki wynik. I to są strzelcy tego meczu. A więc jak to wygląda w grupach? Szeludli. A więc tak. Grup A. Holandia. Katar wygrał z Senegalem. Ekwa- Ekwador przegrał z Holandią. I Katar jest bliski wyjścia z grupy. Grupa B. Anglia wygrała z Iranem jeden zero i U S A z Walią wygrało dwa do jednego. Więc grupa C. Polska wygrała sześć zero z Argentyną i Meksyk trzy zero z Arabią Saudyjską. A więc w grupie D Francja wygrała siedem dwa z Tunezją, a Australia zremisowała z Danią jeden jeden. Grupa E. Hi-, Hiszpania z Japonią wygrała cztery zero i Niemcy z Kostaryką cztery zero. A więc teraz w, w grupie F Belgia z Marokiem wygrała cztery zero, a Kanada z Chorwacją zremisowała. Grupa G. Brazylia wygrała jeden zero z Serbią, a Kamerun ze Szwajcarią je-, jeden zero wygrał. A więc w grupie H Portugalia wygrała pięć zero z Koreą Południową, a Ghana z Urugwajem przegrała jeden do czterech. A więc na razie takie są wyniki. To może punktację w grupach. A więc teraz mecz z Arabią Saudyjską. Teraz nawet Polska może przegrać ten mecz, ale i tak awansuje. cztery zero. I Polska, Arabia Saudyjska. Skład Polaków. A to skład Arabii Saudyjskiej. Robert Lewandowski, Zieliński, Świderski, Świderski, Sebastian Szymański, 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 Żurkowski. Piąta minuta meczu i Szymon Żurkowski strzela kolejną bramkę na Mistrzostwach Świata. Więc teraz Arfaraj, Almaiki, Arsharahaj, Arfaraj, Aldafsari, Kano, Krychowiak zagrywa do Świderskiego. Świderski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, bramka, dwa do zera w czternastej minucie meczu. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski. A więc Polska prowadzi z Arabią Saudyjską dwa zero. Kanno, Aldafsari, Ardafsari, Ashoki, Glik, Szymański, Zieliński, Robert Lewandowski, broni to bramkarz Arabii Saudyjskiej. Zieliński, Szymański, Robert Lewandowski, trzy do zera. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, strzelec bramki na trzy zero. Alfaraj, Almajki, Świderski, Świderski, Robert Lewandowski, Lewandowski, cztery zero i chyba hat-trick Roberta Lewandowskiego. Więc teraz Alfaraj, Kano, Alsharai, Kano, Żurkowski, Lewandowski, Świderski, Zieliński, Piotr Zieliński i Piotr Zieliński strzela bra- piątą bramkę w tym meczu, trzydziesta siódma minuta meczu. A więc lepiej niż z Meksykiem i lepiej niż z Argentyną. Ale trzeba sobie powiedzieć jasno, to jest Arabia Saudyjska. Zieliński, Zieliński, Świderski, sześć do zera do przerwy jak na razie. Czy jeszcze padnie jakaś bramka w tej połowie meczu? Faraj, Kano, Kano, Ashamari, Ardafsari, Darfsari. Koniec pierwszej połowy meczu. sześć do zera to bardzo dobry wynik. sześć do zera to wynik jak w meczu z Argentyną w całym meczu. Tutaj jest szansa na dwucyfrową liczbę bramek. Kanno, Asheraj, Żurkowski, zagranie do Roberta Lewandowskiego, Lewandowski, Świderski, Robert Lewandowski, bramka Roberta Lewandowskiego w pięćdziesiątej minucie.
Na siedem do zera, ależ to rozegrali. Po prostu Polska z Arabią Saudyjską tak wysoko musi wygrywać. Kanno. Zieliński, Zieliński, Krychowiak. Robert Lewandowski był na spalonym, ale jeszcze jest dużo czasu, żeby strzelić te trzy bramki. Krychowiak. Zieliński, Zieliński, Robert Lewandowski. Kolejna bramka Roberta Lewandowskiego w tym meczu. A więc Polska wygrała w tym meczu, a więc dziewięć punktów na koncie Polski. Ashraj, Afaraj, Afaraj. Krychowiak naciska. Alfarzaj, Alfaraj, Aszekaj, Kiwior, Jakub Kiwior, Krychowiak, Zieliński, Piotr Zieliński, Piotr Zieliński, Piotr Zieliński, bramka. Szymański schodzi, wchodzi Kasz, Kamiński za Zalewskiego, save. Krychowiak, Lewandowski zagrywa do Piątka, Krzysztof Piątek, Krzysztof Piątek, jest dwucyfrowa liczba bramek. Pierwsza bramka Krzysztofa Piątka w tym meczu. Znaczy w tym turnieju. dziesięć zero i jeszcze trzynaście minut meczu. Kanno, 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 faulowany Kanno, Krychowiak. Wybicie piłki. Kiwior. Wybija piłkę Jakub Kiwior. Robert Lewandowski. Madu. Koniec meczu. Zwycięstwo z Arabią Saudyjską dziesięć zero. Bardzo wysoki wynik meczu.
A więc wszystko się stało tak, jak miało się stać. Każdy obstawiał taki wynik. Może nie dokładnie dziesięć do zera, no ale wysoki. Jest kwalifikacja do, szesn- do jednej szesnastej. I teraz teraz takie mecze będą. Holandia, Walia, Polska, Australia, Hiszpania, Kanada, Brazylia, Urugwaj, Anglia, Katar, Francja, Argentyna, Belgia, Niemcy, Portugalia, Serbia. Więc wyniki w grupach. Wyniki w grupach. Zacznijmy od grupy A. Holandia, Katar, Ekwador, Senegal. W trzecim meczu takie wyniki. Później grupa B. Grupa C. Teraz jest grupa D. Grupa C. Grupa E. Grupa F. Grupa G. Grupa H. I tak to by wyglądało z grupami. A w następnym odcinku będzie jedna ósma i być może ćwierćfinał. A w tym odcinku to było wszystko. Cześć.